Hej, hej, witajcie ponownie w Jotun. Stoimy przed bramą do kolejnego bossa. No i bez, bez ociągania się wskakujemy. Zobaczymy, co nas czeka tym razem. Isaz. Niflheim.
Ís, rún frosts, kyrrðar og krafts.
Lodu, bezruchu i władzy. Okej. Okay. A, dobra. Skorzystamy z usług Mimira, bo śnieżyca troszeczkę nas osłabiła ostatnio. Dzięki. No, wysoko dość. No ale to wytłumaczyło cały ten śnieg. Uuu. Ale, ale ten kawał lodu odjechał. Ciekawe, czy będzie trzeba to jakoś wykorzystać jako mechanikę w walce. Okej, zobaczmy, co nas tutaj czeka. Halo? Halo? Jest tu ktoś? Coś? Co, cokolwiek? O. O, okej, dobra. No, chyba znaleźliśmy. Halo? Wow! Uff. Okej. Kolega większy niż mi się wydawało. Na szczęście powolny. I rzeczywiście te kry robią mu obrażenia, ale nie trafiłem. U! Okej. Dobra, szybko. Thor, pomóż. Ach, to tak szybko działa. Nie spodziewałem się, że tak... Wow. Wow. Okej. Niby jak ja miałem przed tym uciec? Ła! Fuh. Okej, na szczęście się zatrzymał. No nie. Gdzie są następne kry? Halo, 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 szybko. Nie. Au. Tego się przecież nie da uniknąć.
No traf go w końcu. A, A może najlepiej po prostu spróbować wbiec za niego. To jest jakiś sposób. Tylko po prostu muszę się trzymać bliżej. Oho. Ajaja. No, niestety tylko jeden cios się udało zadać. Założę się, że zaraz będzie dmuchał. Eee, nie. Uff, udało się. Nie trafiłem. Szybko, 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 szybko. Wszędzie się zrobił lód. Szybko, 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 szybko. Eee. Teraz nie wiem, co on zrobi. Wydawało mi się, że zacznie dmuchać. Okej, dobra, zaczął. Aaaa! Lód. Wszędzie lód. Jest. Jest. A! Śliznąłem się. Wow! O nie, będzie dmuchał, będzie dmuchał. Fu, okej. Szybko, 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 szybko. Okej, jak jestem blisko niego, to na szczęście mogę uniknąć tej trąby i... Aaaa! I zadać mu obrażenia. Wow, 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 wow. Szybko, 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 szybko. Jest! Ogłuszony. Ajajaj. Szybko, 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 szybko. Jest! Woohoo! Pokonaj zimno. Uff. Za pierwszym razem. U. Wow.
Wow. Uff. Nie wierzę, za pierwszym razem się udało.
Þú hefur áunnið þér hylli goðanna.
Niesamowite. No i wróciliśmy do otchłani.
Öskur samferðamanna minna og óvina hurfu á bak við þrumugnýinn.
Uff.
Ég fann bragðið af mold og blóði. Fötin límdust við mig þar sem ég hljóp upp að óvini mínum og gróf exi mína á bólakaf í hvern þann sem dirfðist að storka mér. Í gegnum storminn sá ég föður minn og dökkan skugga á bak við hann. Ég hrópaði varnarorð að honum, en allt kom fyrir ekki. Faðir minn var myrtur. Ofsareiði heltók mig þegar ég sá bróður minn standa yfir föður okkar. Harmakvein mín skáru loftið þegar ég áttaði mig á svikum hans. Hefndin fylgdi skjótt á eftir, er ég fórnaði lífi bróður míns til alföðursins.
Przyznaję, historia dość mroczna, ale przed nami jest zadanie, także będziemy walczyć dalej. Tym razem musimy iść ku północy. I szczerze powiem, że myślałem, że tutaj mm, wszystkie ścieżki będą po kolei się odblokowywały. Wiecie, tak w, w, mm, zgodnie ze wskazówkami zegara. Przeciwnie do wskazówek zegara w sumie, bo to był najpierw, najpierw była ta odnoga z lewej, ta zielona, później ta mm, z lewej na dole, żółta, ale później przeskoczyliśmy w prawo, a teraz idziemy na górę i zostanie nam ta z prawej na dole. No nic, następnym razem widzimy się yy, i w, znaczy w tej górnej odnodze. No i zobaczymy, co nas tam czeka. Na pewno niełatwe zadanie. Do zobaczenia. Hej!